Witam, dzisiaj pokażę powtórkę mojej bitwy nowym czołgiem T sto dziesięć E trzy. Jest on y, dość szybki w porównaniu do T dziewięćdziesiąt pięć swojego poprzednika. Rozpędza się do dwudziestu czterech kilometrów na godzinę. Tutaj jest, y, są bagna, to tak szybko nie jadę. Ogólnie na tej mapie polecam tym czołgiem tutaj jeździć, ponieważ jak się wychylimy za tej górki, to y, słabo widać nam spód. Jedynie y, górny włas, ale on też jest dość mocny i ten, i trudno go przebić. No tutaj y, próbowałem trafić tego jak pancera jest to y, i trafiłem górną część, tam jakieś mu wystają ich spoty. No to niestety na początku nie przebijali. Y, ten dziesiąty tier meda chyba tam był ukryty. Jeśli chodzi o perki, no to mam tutaj parę, chyba trzy kamuflaże i naprawę, żarówkę oczywiście. A wyposażenie to wentylacja, dosyłacz i lorneta. Chociaż mam jeszcze kamuflaż, siatkę kamuflażową i nie wiem co wozić, lornetę czy siatkę, ale myślę, że lorneta będzie bardziej użyteczna. Mouse. Tutaj się... Miałem go, potem go uszkodzę. Nawet go chyba zabiję. No, celność tutaj to zero przecinek trzydzieści sześć. Przeładowanie z, z dosyłaczami i wentylacją to piętnaście przecinek czterdzieści cztery sekund. Początek może nie za piękny, ale już mi się nie chciało grać, bo musiałem jechać gdzieś. No tutaj nie trafiłem, ale to ostatni chyba taki nie, nieudany strzał. Potem jest coraz lepiej. To była taka ostatnia bitwa, jaką miałem zagrać tego dnia. Tak już mówię, byle zagrać i iść. I zrobiłem w niej osiem trzysta ponad damage'u. Wydaje mi się, że ten czołg ma dobry kamuflaż. I jak się wydaje, to nie jest taki wcale duży, tylko jest wysoki.
No tutaj y, moja drużyna, tam z trzech mojej drużyny wyjechało, to ja mogłem wychylić się, żeby uszkodzić Mausa. Damage średni tej lufy to osiemset pięćdziesiąt. Nieraz wali nawet po tysiąc prawie. I mój Maus. Ten jak Panzer to cały czas mnie próbował przebić, dlatego zrobiłem potencjalnych uszkodzeń ponad osiem tysięcy. Może nie dużo, ale zawsze coś. O, to właśnie jest ta, ten dziesiąty metr, który mnie tam na początku trafił. Tu już z tego jak Panzer to trudno tam było trafić w ten górny weak spot. Ale chyba teraz się uda. Tak. No, połowę bitwy już za nami jest. I mam cztery tysiące pięćset na razie damage'u. Expa może niedużo tutaj dostanę, tylko tysiąc trzysta. No ale jest to mój nowy czołg. Na nim mam około trzydziestu bitew. O, tutaj był lag. Ping trochę skoczył. Tu już myślałem, że wyjadą na mnie i zginę. O, myślałem, że ten med już mnie tu objedzie. Jeszcze mnie raz uszkodził. Ale ja już kończyłem, kończyłem ładować, to jeszcze go zdążyłem zajechać. No. I co tu jeszcze powiedzieć o tym czołgu? No to więc y, jego słabe punkty to y, dolna płyta i włas, ten duży taki, ale on też jest dość trudny do przebicia. Ten jak Tiger też by mógł na mnie tu wyjechać od razu i mnie ten zabić. Tu też nie wiem, co on zrobił. A, próbował się obrócić. Po tych bagnach wiadomo, że nie tak szybko. Uff, na szczęście zdążyłem go pierwszy zabić, bo już we mnie celował. W tą dolną płytę i na pewno by mnie przebił, chociaż niekoniecznie. Ona też wcale taka miękka nie jest.
No i tylko zostało trzech z ich drużyny. Myślałem, że już nic nie zrobię w tej bitwie żadnego damage'u, ale jak się okazało, yy, jeszcze jeden Tedek próbował uciec przed tamtymi, co jadą od strony miasta. Uciekał, cofał się, to ja go pierdykłem jeszcze raz i dlatego miałem osiem czterysta damage'u prawie. W tym czołgu mam dopiero y, pięćdziesiąt bitew. Pewnie będę miał jeszcze lepsze bitwy. No tutaj był tego e, miksa błąd. Pewnie mnie nie widział. Hmm. I się cofnął. No tak, teraz dopiero się podświetliłem. No i koniec bitwy. piętnaście otrzymanych trafień miałem. As pancerny. cztery strzały przebite. No to, to na dzisiaj będzie tyle. Pozdrawiam, do zobaczenia.